Jeszcze raz powiedz.
Słysz, dobra, no bo tutaj robi, robimy tam, wiesz, w, w tym, maszyna niekiedy chodzi.
Słyszę cię bardzo dobrze.
No dobra, okej, no.
Dobrze, ja jestem gotowy. E, e, witam Was na Sportowym Punkcie Widzenia. Naszym gościem dzisiaj Martin Zawada, zawodnik M M A e, i w, w naszym programie dziesięć pytań do. Cześć Martin.
Dzień dobry, cześć.
Martin, to będzie szybkie dziesięć pytań, także żeby nie przedłużać, zaczynamy. Pierwsze pytanie, twój ulubiony w całej historii zawodnik M M A?
E, Fedor Jemielienko.
Okej. Okay. A ulubiony sportowiec jakby już ze wszystkich sportów, e, takich wiesz, światowych? To jest drugie pytanie.
O, to wiesz co, na tym się nie zastanawiałem, bo yy, myślę, że Ronaldo. Nie ten Portugalczyk, tylko ten Brazylijczyk kiedyś to walczył.
Tak jak niektórzy mówią, ten prawdziwy Ronaldo.
No, o to chodzi.
Dobra, trzecie pytanie. Czy masz jakiś klub sportowy, któremu kibicujesz?
Piłka nożna.
Jakiś piłkarski, tak?
No, piłka nożna, kiedy, kiedy, kiedyś kibicowałem Eintracht Frankfurt, teraz to więcej tak Fortuna Düsseldorf stąd u nas. Jak patrz,
Dobra. Czwarte pytanie. Jak najchętniej spędzasz czas między walkami, jak masz ten, ten wolny czas?
z rodziną.
Dobra. Następne pytanie. Jakie jest twoje takie ulubione danie, na które możesz sobie pozwolić w okresie takiego roztrenowania?
Pierogi.
<laughs> Pierogi. E, powiedz mi kolejne pytanie. Kim byś był, gdybyś nie był sportowcem?
E, o, fajne pytanie. No, kim byś był? E, ja zawsze robiłem sport, ale jakbym nie, nie robił sport, to z kim ja bym był? No, nie wiem, nie powiem ci. Ja, ja zawsze byłem sportowcem, kim bym był? E, ja normalnie też pracuję, sport jest mój hobby, dlatego bym normalnie pracował bez sportu chyba.
Powiem. Rozumiem. Kolejne pytanie. Gdzie chciałbyś spędzić takie wakacje marzeń?
O, wakacje marzeń, Bora Bora.
Bo, bo.
<laughs>
To jeszcze podobne pytanie. Jakie byś zabrał trzy rzeczy na bezludną wyspę?
Czy rzeczy na bezludną mysę? Wyspę, e, rękawiczki, moją żonę, no i moją córkę.
No, rozumiem. Przedostatnie pytanie. Jak miałbyś wybrać zawodnika z całej historii M M A, z którym chciałbyś się zmierzyć, to kto by to był?
Wanderlei Silva.
Wanderlei Silva. I Martin, ostatnie pytanie. Gdybyś miał wystąpić w jakimś talent show, to co to by był za talent show i co byś w nim zaprezentował?
E, myślę, że ten e, Let's Dance by było fajne, no i byśmy tam trochę potańczyli. Bym się spróbował.
Rozumiem.
Tak, tak jak Michael Jackson coś, to zawsze lubiłem.
Czyli taniec.
<laughs>
Taniec. Super, bardzo Martin Ci dziękuję za te dziesięć odpowiedzi. Wszystkiego dobrego, powodzenia w Twoich startach i mam nadzieję do zobaczenia, do usłyszenia.
Super, dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich. Hej.
Wszystkiego dobrego. Hej.